W dzisiejszym filmie ponownie zagramy sobie w Arm Wrestling Simulator, a to dlatego, że dodali jakiś gigantyczny event, powiem wam, jakiś ninja event dodali, ale zobaczcie sami tutaj, ile tego jest, jakby bugi poprawili tutaj, mamy dwadzieścia jeden, mamy dwa Ninja Worldy, mamy dwadzieścia jeden jakichś ninja pasów, cztery jajka, dziesięć bossów, jakiś playtime, coś tam, coś tam. No powiem wam, że ciekawe, Arm Wrestling ostatnio coś się stara dosyć mocno, ale no dobra, wejdźmy sobie tutaj, zobaczymy, jak to działa. Ostatnio testowaliśmy policyjny update, teraz dodali, znaczy event, teraz dodali taki ninja event, fajnie to wygląda tutaj, no ciekawie, ciekawie, tutaj mam właśnie te pasy. Co te pasy dają? Dają nam jakiegoś boosta, z jakieś tutaj takie coiny to mamy. No dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No tu mamy jedno ninja jajko, możemy sobie odebrać. No i dobra, dostaliśmy jakiegoś ninja peta. Czy nam tego ninja peta założy? Zakłada go nam i daje nam razy trzy osiem siłę. Dobra, to od razu sobie trenujmy tą ninja siłę. Ciekawie powiem wam, że to wszystko wygląda. Ile potrzebujemy na pierwszego, nie, nie wiem, ninja bossa, karate nerda. sto sił potrzebujemy. Dobra, już mamy tysiąc dwieście, to już mamy dużo więcej. Tutaj mam jakieś takie rzeczy ciekawe. Czy coś jeszcze będzie gdzieś dalej? Tutaj mamy na pewno te nagrody, które możemy sobie dalej odbierać, ale to jakby średnio działa. Czy mam jakiś taki, nie wiem, merchant, tablicę eventową, jakiś jump coś tam, tutaj jakiś update log, update teleport. Ciekawe, powiem wam. Mamy na pewno nowy Forever Pack tutaj, tutaj mamy jakieś takie nowe rzeczy, tu mam peta też takiego. Możemy za pięćdziesiąt robuxów sobie tam leciutko skubnąć ten Forever Pack, nie chcę dużo wydawać na arma, chociaż no już drugi odcinek w tym tygodniu będzie, albo nie w tym tygodniu, nie wiem, kiedy go wrzucę, a więc no trochę gramy w tego arma znowu. Tutaj mamy to, tutaj mamy takie rzeczy. Dobra, później za stówkę jeszcze może kupimy, albo dobra, kupmy za stówkę, kupmy za stówkę, to będzie ekskluzyw jajko, chociaż to jest takie chyba słabe ekskluzyw jajko. Tu mamy dziesięć tych pączków, no nawet fajnie to wygląda. Tu mamy rękę w ogóle. Siłę daje nam razy siedemnaście. Dobra, to nie wiem, czy mnie stać jeszcze na kupienie. Dobra, nie stać mnie. Później ogarniemy robuxy, kupimy to. Ale dobra, na pewno załóżmy sobie kolejnego peta. Mamy tutaj takiego peta. No i dobra, teraz już mam dziesięć tysięcy siły eventowej. Możemy już sobie pokonać trzeciego bossa. Dobra, to pokonajmy kilka tych bossów. W ogóle tu nowej temki jeszcze mamy. Tu będziemy szybciej trenować z tym. W ogóle znowu ikonki pozmieniali. Tutaj to daje więcej siły i tak dalej. Dobra, później się tym zajmiemy. Teraz pokonajmy kilka tych tutaj bossów. Znaczy na początku jednego spróbujemy pokonać, zobaczymy, ile za niego dostaniemy. sto dwadzieścia pięć tej e, waluty. Ile kosztuje tutaj pierwsze jajko? No niedużo, dwadzieścia pięć kosztuje pierwsze jajko. Dobra, to od razu myślę, że zbieramy na drugie. Pokonajmy sobie trochę tego trzeciego bossa i spróbujemy dzisiaj cały ten event skończyć. Ostatnio tego policyjnego nam się nie udało chyba do końca, ale tutaj spróbujemy wszystko odblokować. Zobaczmy, czy jakieś klucze w ogóle nam poleciały nowe, bo te klucze lecą, czy jakieś nowe w ogóle są klucze. Najlepszy klucz to jest silver? Nie, chyba nie. Tutaj jakby po jakości to najlepszym jest ten zimowy klucz jakiś taki. Ciekawe, to jest dobra. Pójdźmy sobie otworzyć trochę jajek na pewno. Jakaś nowa ręka w ogóle nam wyleciała, jakaś taka ręka nam wyleciała. Ona daje nam siłę razy czternaście, jak to działa? No, znaczy razy szesnaście. Teraz mamy piętnaście tysięcy. Ile teraz farmimy? No teraz farmimy tysiąc. A jak sobie tą rękę założymy, czy ona będzie nam mnożyć? Nie, ona po prostu daje nam chyba więcej tej naszej siły. No dobra, spoko, niech będzie. Chyba z bossa nam wyleciała ta ręka. W ogóle jak tego final bossa pierwszy raz pokonamy, to dostaniemy z niego peta, który może mieć bonus Best Friends dziesięć. A więc ciekawie. Jakieś nowe itemki nam tutaj wyleciały. Wiem, że tu jeszcze mamy trenerów.
Nie wiem, jak ci trenerzy działają, musiałbym sobie to odblokować. Tutaj medale mamy, no i tutaj aury. No tymi aurami możemy sobie rolować. W sumie niech to się roluje cały czas. Ja o tych aurach zapomniałem, no to w ogóle istnieją, niech się tam roluje. Dobra, my w tym czasie możemy sobie na pewno trochę jajek otworzyć lepszych. Kliknijmy sobie tutaj oczywiście Team Nalaka. Czy możemy sobie jakieś potki użyć? Możemy użyć, no tych potek, ale też w sumie mamy. Dalej żadnej takiej lepszej nie mam już, dobra. To otwórzmy sobie to tak, na pewno niech te dwa pierwsze nam usuwa pety i niech zostawi nam tylko te. Dobra, miejsca nie mamy znowu, kurczę no. Powiem wam, że z tym ekwipunkiem w armii to wiecznie problem był. Ale no te policyjne muszę dosłownie wszystkie pousuwać. Pety, bo one są eventowymi petami. Dobra, wyczyściłem sobie ekwipunek. Teraz już raczej będzie mi dużo miejsca. Niech to wszystko się otworzy, zobaczymy, jakie pety nam wylecą. Dobra, tutaj trochę nam wyleciało, jakichś epików kilka nam wyleciało i dobra, już nie mamy siana. Załóżmy sobie oczywiście najlepsze i co teraz te pety nasze dają. Ten daje sześć przecinek osiem siłę. No i dobra, teraz już bardzo dużo farmimy. Teraz farmimy tyle, że już jesteśmy w stanie pokonać tutaj tego bossa. Pokonajmy go raz, bo za pierwsze pokonanie powinniśmy dostać peta właśnie. No i mamy tego peta, Shadow Dragona mamy. Piszmy sobie Shadow Dragon. Jaki on ma bonus? Best Friends osiem ma bonus. No dobra, niech będzie. On daje razy pięć, możemy sobie go oczywiście założyć. No i dobra, mamy pięćset, sześćset już tej siły. Teraz potrzebujemy tysiąc siedemset, żeby przejść sobie tutaj. No i dobra, już mamy drugą część. A więc idzie nam lepiej niż ostatnio. Tutaj mamy dwie topki. Najwięcej tej waluty i najwięcej siły. Tu mamy jakiś Chizon, co to jest? Tu jakąś energię Chi mamy, nie wiem, do czego ona służy. Ninja Tower, aha, tu mamy w ogóle minigierkę, dobra, to spoko. Ostatnio chyba tylko raz skorzystaliśmy z tej minigierki. Dzisiaj mam nadzieję, że więcej nam się uda razy skorzystać z tej minigierki. Tutaj też te bossy mamy. Golden Maszynka, czy jest coś oprócz tego, czy jest jakiś merchant? Nie wiem, do czego ta energia czy jest. Tutaj mamy koło na pewno. Za co to koło jest? Aha, za tą walutę, dobra, to na razie raz możemy sobie tym zakręcić. I tu chyba mamy klucz do tej minigierki, między innymi, tak mi się wydaje, chociaż nie. Ale mamy za to taką rękę giga mocną. I świątecznego slajma znowu. Dobra, na pewno musimy więcej siana wyfarmić, żebyśmy mogli sobie więcej tym kołem pokręcić. Tu są też lepsze jajka za dwa i pół tysiąca i tu jest jeszcze takie za półtora. Dobra, ile potrzebujemy na te bossy? trzysta pięćdziesiąt tysięcy, milion sześćset, pięć milionów, trzynaście i na Final Bossa trzydzieści osiem. Dobra, to przyfarmy trochę. Może nawet do Final Bossa, bo to szybko w sumie idzie. Nie wiem, jakbym jeszcze odpalił tutaj na większy trening, żebyśmy szybciej trenowali, tutaj żeby nie więcej siły dawały te pety. Tutaj może jeszcze to, chociaż to w ogóle chyba nie działa na tą eventową siłę. No, to w ogóle nie działa na tą eventową. Mam nadzieję, że chociaż ten boost na training speed działa. No, żaden owoc jakby, czy te przedmioty nie działają na siłę eventową i nie dostajemy więcej siły od petów. Dobra, niech to się farmi do, no, w sumie Final Bossa. Myślę, że na luzie Final Bossa jesteśmy w stanie pokonać. Może w końcu zupgrade'ujemy naszego peta, bo ja też mam jakiegoś takiego peta, który daje sześć przecinek dziewięć biliona, ale to jest w ogóle pet z eventu letniego, a ten event już dawno temu był. Przydałoby się go z w końcu zupgrade'ować. Taki chyba dzisiaj jest cel, powiem wam. W sumie tu na dole mamy to Ninja Chi. Aha, tutaj jakby jakieś takie przysiady robimy? Nie, medytujemy. No i co z tym się robi?
Potrzebujemy miliona, żeby tu się dostać jakby Chi Zone. Jeszcze nie wiem, do czego to służy, ale dobra, na początku może normalną siłę sobie nabijemy po prostu. Później zajmiemy się tym Ninja Chi. Dobra, i nie zajęło to długo, mamy sto siedemdziesiąt trzy miliona, więc już tyle, że spokojnie sobie pokonamy tego bossa. Final bossa pokonamy go pierwszy raz, za pierwszym razem powinniśmy znowu jakiegoś peta dostać. I dostaliśmy Oni Monkey jakiegoś peta. Zobaczmy, co on dokładnie daje, jaki ma bonus. W ogóle bez bonusu nam się trafił, to unlucky. Zobaczmy, czy nie mamy jeszcze jakiegoś klucza tego do tego rajdu. Nie mamy. Nie wiem, czy z bossów lecą te klucze tych normalnych, ale może sobie trochę sił ponabijajmy. Ile dostajemy za pokonanie jednego? Nie sprawdziłem tego. Nie zwróciłem na to uwagi. dwa tysiące sześćset. Dobra, to ponawalajmy tego bossa trochę. W takim razie, żebyśmy nabili tego więcej, zdobędziemy lepsze pety. No i spróbujemy jakoś te klucze do tego rajdu zdobyć. Może w tym update'cie, w tym evencie przejdziemy cały ten raid z tymi bossami. Powinno nam się to udać. Dobra, po chwili mamy sto osiemdziesiąt dwa tysiące. Pokonajmy sobie jeszcze raz tego bossa, tylko tu auto wyłączmy. I zobaczmy, jak to wygląda po, na początku na tym kole. Jakiego tu mamy peta? Tu mamy peta Giga Samurai Sharka. Ja zwykłego. Nie, możemy sobie dziesięć razy zakarmić, zobaczymy, co nam wyleci. Może wyleci nam chociaż ta ręka. No, same nam wyleciały. Z drugiego zobaczmy, czy te same pączki będą. Te same pączki nam lecą. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze kilka petów na pewno. Tylko niech dropi nam e, tego, na którego jest jeden procent. Jego może spróbujemy sobie jakoś zupgrade'ować. Zobaczymy, czy w ogóle jakiś taki nam wyleci. Chyba nawet ani jeden taki nam nie wyleciał, powiem wam. Zobaczmy, czy wyleciał. A nie, wyleciał nam jakiś taki samuraj. Jakaś też lepsza ręka nam wyleciała. Nie, lepsza ręka nie. Dobra, teraz zostawmy to w sumie na dłużej. Czy tu jakieś klucze mamy? Kluczy też nie mamy. Tu jeszcze w ogóle mamy jakiegoś e, bossa, z którego też peta możemy dostać. Też dostaliśmy takiego peta. Blossom jakiegoś pingwina. Nie wiem, czy go nam założy. Założyło go nam, ale on też chyba nie ma żadnego bonusu Best Friends. Dobra, to niech ponawala się dłużej na tym ostatnim bossie, żebyśmy jakieś dobre pety wydropili, które finalnie może zupgrade'ujemy i odblokujemy wszystkie worldy w armie. I w sumie zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy tak naprawdę. Jeszcze mamy exclusive jajko. Tu na dole możemy sobie to jajko otworzyć. Zobaczymy, co nam wyleci. Santa Pingwin. No dobra, to jakiś taki Santa Pingwin nam wyleciał. Co on daje w ogóle? No sto dwadzieścia procent najlepszego peta to chyba jakiś słaby nam wyleciał. Dobra, niech teraz już się to farmi. Dobra, zostawiłem to na ciut dłużej i teraz mamy milion trzysta jakby tej waluty. I zobaczmy, czy wyleciał nam jakiś klucz. Jak nie, to będziemy musieli nawalać te bossy ninja. Klucz nam wyleciał. Dobra, mamy cztery takie klucze nawet. A więc dobra, pójdźmy sobie tutaj. Możemy kliknąć, żeby wszystkich nam użyło. Dobra, to użyjmy czterech naraz, będziemy dostawać cztery nagrody. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo nie wiem, czy będziemy w stanie pokonać wszystkie bossy. No mamy dużo, mamy kilka razy tyle, co potrzeba na final bossa z normalnego jakby worldu. A więc zobaczymy, czy nam się uda pokonać tego tutaj. No na razie idzie na luzie, bo też nie dostajemy jakby czterech nagród, dostajemy trzy nagrody. Powinniśmy cztery dostawać, no ale dobra, zobaczymy, może dalej będzie więcej tego. sto tysięcy, my mamy sto siedemdziesiąt trzy miliony. Mamy który fight? No jeszcze trochę nam zostało, tu półtora miliona. No chyba trochę nam zabraknie, tak mi się wydaje. Gdzieś tak trochę ponad połowę uda nam się zrobić tego. O, tutaj już coś ciekawszego nam wypadło. No raczej nam zabraknie, to już trzydzieści pięć milionów, będzie pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć i tak dalej. Z kilka nam zabraknie. Trochę musimy dofarmić, ale myślę, że na luzie sobie poradzimy. No i dobra, i tutaj już będzie raczej ostatni, którego pokonamy. No i tego już chyba nie pokonamy. No tak ledwo, dobra, tego jeszcze pokonamy ledwo, ale kolejnego już nie pokonamy. No tak potrzebujemy z sześciuset milionów, może siedmiuset. Jeszcze musimy lepsze pety zdobyć, a więc to będzie proste w sumie.
No dobra, pokonaliśmy go, no i tego już półtora biliona tutaj potrzeba. No dobra, to potrzebujemy z kilku bilionów w takim razie. Dobra, i mamy coś takiego. No dobra, to od razu musimy sobie w takim razie pójść do jajka i otworzyć najlepsze pety. Czy mamy team podlaka? Nie mamy. Załóżmy sobie team podlaka. Niech nam zostawia tylko ten, na który jest jeden procent. Zobaczymy, czy wyleci nam jakiś lepszy, chociaż czy jeden nam wyleci ten, na którego jest szansa jeden do dwustu tysięcy. No teraz tych petów trochę otworzymy na pewno. Raczej będziemy mieć już full team tych epików całych, na który jest jeden procent. Zobaczymy w sumie, ile on da, jakbyśmy go ulepszyli. Znaczy skraftowali na lepszego. Zobaczymy, ile Void będzie dawać. Może ten epic będzie lepszy niż ten mój. Dobra, miejsca nie mamy. Załóżmy wszystkie pety, no i mamy takie pety, które dają razy jedenaście i on daje jako zwykły osiemnaście milionów, to chyba niedużo. Dobra, musimy już na pewno pousuwać te pety. Już mamy full team epików, już epików nie potrzebujemy na pewno. Możemy już te pety sobie pousuwać. W taki sposób kliknijmy, żeby usunęło i to już niech też usuwa, dropimy tylko tego Samurai Dominusa. Jestem ciekawy, ile ten Samurai Dominus będzie dawać. Oby nam chociaż jeden wyleciał. Dobra, tworzyłem wszystko. Zobaczmy, czy wyleciał nam jakiś Samuraj. Samurai Dominus. Nie wyleciał, ale chyba lipo odwaliłem, nie zmieniłem teamu na laka. Trochę zepsułem. Dobra, ale musimy dużo więcej tej siły dofarmić teraz. Użyjmy sobie jeszcze raz tutaj tych owoców, które dają nam trening speeda i musimy dużo więcej siły dofarmić. I może już w sumie możemy sobie playtime nagrodę odebrać, tylko to chyba było na wcześniejszej mapce. Tak mi się wydaje. To chyba było w tej szkole tutaj. Dokładnie tak, to było tutaj, więc weźmy sobie tutaj tą nagrodę. No w sumie jedną tylko mamy i tu były też te pasy. Możemy sobie w sumie kupić trochę tych pasów. One dają nam boosta tej siły. No i dobra, na więcej nie mamy. Czy ten pas się gdzieś... Aha, tutaj nad głową mamy taki pas po prostu. Dobra, przejdźmy na drugą mapkę. Tutaj sobie to tak odpalmy. No i dobra, i ponabijajmy więcej tej siły. Potrzebujemy kilku bilionów, co najmniej kilku bilionów. Dobra, i trochę powiem wam, że przeawczyłem długo, mamy czternaście bilionów. Tyle, mam nadzieję, że już nam styknie. To w ogóle teraz jeszcze jakiś daily mamy, nie zauważyłem tego wcześniej. Jakieś daily nagrody są. A nie wiem, czy tu jest coś dobrego. Jak sklejmujemy wszystko, to dostaniemy takiego jednego peta. Więcej chyba. Nie, to za czternasty dzień jest. No dobra, to ciekawe te nagrody w sumie są. Dobra, ale nie mamy tych kluczy. Musimy jakoś te klucze chyba sobie ogarnąć. Spróbujemy pokonać wszystkie bossy. Dobra, spróbujmy ponawalać tego final bossa. Może z niego nam wylecą klucze. Dobra, powiem wam, że trochę nafarmiłem tokenów. Zobaczmy, czy mam jakiś klucz. Nie pamiętam, czy one leciały z tych normalnych bossów, ale chyba leciały. Mamy te dwa klucze. Dobra, to zobaczymy, gdzie uda nam się dojść. Bo niech mi to zniknie ten ekranik. Dobra, mamy te dwa klucze. Spróbujmy od razu dwa naraz sobie przejść. Jeszcze w ogóle tutaj mamy do tego koła sporo. Ale na razie mi się tym nie chce kręcić. Na razie sobie tutaj użyjmy tych dwóch kluczy, no i dobra. Przechodzę sobie te pierwsze bossy, nie będę wam tego pokazywać. Zobaczymy, czy uda nam się pokonać final bossa. Dobra, i mamy poziom, który wcześniej e, mieliśmy i tutaj na tym... Nie, na tym teraz odpadliśmy wtedy. No ale teraz mamy tyle, że pokonujemy sobie tego bossa. pięć milionów, kurczę, no. Teraz pewnie... O, siedemdziesiąt, no dobra, dobra. siedemdziesiąt to bardzo dużo, siedemdziesiąt to całą noc bym musiał farmić, a więc raczej nie damy rady tego zrobić. Zmieńmy sobie team na laka i jeszcze otwórzmy sobie za wszystko te jajka na pewno. Coś postaram się jeszcze pokminić. Niech zostawia nam tylko tego peta. jeden do dwustu tysięcy, może akurat nam wyleci. Dominus taki właśnie. Na razie niestety nie widzę, ale mamy bardzo dużo laka, może jeszcze się pokaże. Dobra, tworzyliśmy za wszystko, zobaczmy, czy jest Dominus Samuraj. Nie ma niestety Dominus Samuraja. No dobra, trudno, może w kolejnym odcinku się uda poprawić team, sprawdźcie sobie ten, który wam się wyświetla. I do następnego.